Dobra.
Okej, widzowie. Dzisiaj gramy w tą grę.
I tak kupiłem, i tak.
Możemy szybko testować.
Jula, ja to miałem. Ja to dzisiaj zrobiłem.
Aniołkiem!
Jula, ja to dzisiaj zrobiłem, Jula. Dzisiaj. No ja dzisiaj to zrobiłem, Jula. Jeszcze się suwaj. Rzeczy.
O nie, tam został jeszcze jeden. Chyba. Tak. Znowu przesunęłam. Więc fajnie. Tobiasz, zostaw! Pojedziemy dalej.
Pojedziemy.
Bo nie przesunęłam za dużo takiego koteczka. Zostaw, bo ja nagrywam odcinek na YouTube'a. Nie, jeszcze nie.
Dobra.
Przepraszam was. To mamo, to jeszcze dłużej potrwa, jak tak będziesz mi robił. Przepraszam. Do mojego brata. Co to tu kolejny? Pićko. I kolejne. Co to jest?
Jezu, ja lubiłem te pićko, Jula.
U niego sklepu weszłam. To tylko i co będziemy robić. Ups. Chyba to było? Nie.
Teraz to ja to miałem, Jula.
Tutaj.
Ja to miałem. Tamte rzeczy to nie.
Uhu! Wszystko na złoto.
Dobra, sprawdź jeszcze łóżko na złoto. No sprawdź łóżko na złoto, Jula.
Mamy jeszcze jeden soczek. To Tobiasz.
To się zrobiło.
Nagrywam odcinek na YouTube. No i co to wszystko. Pa!